Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Po takiej dłuższej nieobecności, nieaktywności na kanale oraz na portalu spowodowanej moim stanem zdrowia, wracam do Was z kolejnym filmem. Mianowicie dzięki nawiązaniu współpracy z firmą Huawei mam dzisiaj dla Was unboxing smartfonu Honor 7. Jest on zapakowany w takie całkiem fajne, sympatyczne pudełeczko. W tym filmie zobaczymy, co się tam w środku znajduje. Niebawem również na moim kanale pojawi się recenzja tego urządzenia, a tymczasem zapraszam na ten unboxing. Ok, mamy nasze pudełko całkiem fajne, eleganckie, w kolorze niebieskim. Logo producenta Honor, wielka siódemka informująca o modelu Honor 7. Z tej strony mamy informacje dotyczące konkretnego produktu Honor 7 PLK L01, taką nazwę konkretnie nosi to urządzenie. Kolor Mystery Grey, czyli taki szary, zaraz zobaczycie, zaraz się przekonacie, jak to wygląda. Huawei oczywiście, powered by Huawei, markę Honor napędza Huawei, made in China, jak wszystko w naszym kraju w tym momencie. Jakieś tam plomby mieliśmy niegdyś, tutaj mamy numery e-mail i wszystkie inne numery seryjne. Z tyłu mamy jakieś tam podstawowe informacje o producencie i bierzemy się za rozpakowanie. Zobaczmy, co do mnie trafiło. Mamy sam smartfon. Od razu po uniesieniu tego pudełka widzimy nasz główny produkt. Wyjmujemy sobie urządzenie z pudełka, zaraz do niego przejdziemy, a tymczasem zobaczmy, co mamy jeszcze poniżej. Mamy dwa pudełeczka, w jednym jest zapewne kabel, w drugim ładowarka. Zobaczymy, przekonamy się. Tak, tutaj mamy jakiś kabel USB. Telefon już pewnie wędrował po jakichś redakcjach, widać to po zapakowaniu tych akcesoriów. Mamy kabelek USB w kolorze białym, czysty standard w tej marce. W następnym pudełeczku znajdziemy oczywiście adapter do ładowania naszego smartfona, a na samym dole niżej oczywiście cała dokumentacja wraz z kluczykiem umożliwiającym otwarcie miejsca, gdzie wkładamy nasze karty SIM.
I tutaj warto wspomnieć, że urządzenie pracuje w dualu. Mamy dual SIM. Możemy zastosować dwie karty nano SIM bądź jedną kartę nano SIM i rozszerzenie pamięci w postaci karty microSD. Tutaj mamy taki warunek. Albo dwie karty nano SIM, albo jedna karta nano SIM i karta microSD, która umożliwia nam rozszerzenie pamięci telefonu. Jeśli chodzi o sam smartfon, zobaczmy, jak on się prezentuje. Bardzo pięknie prezentujący się telefon, smartfon Huawei Honor 7 w całkiem fajnym, eleganckim kolorze. Powered by Huawei, taką informację mamy na dole urządzenia. Tak wygląda z tyłu. Zobaczmy, jak wygląda z przodu. Prezentuje się równie rewelacyjnie jak z tyłu. Jest to naprawdę świetne urządzenie. My będziemy go testować przez najbliższe kilka dni. Podzielimy się naszymi opiniami w recenzji tego urządzenia, która pojawi się u nas na kanale, jak i również w formie tekstowej na naszym portalu. Zapraszam Was tam serdecznie i tak pokrótce jeszcze opowiem, co tutaj możemy znaleźć. Na prawej krawędzi telefonu mamy dwa przyciski: regulacja głośności, rzecz jasna, oraz jeden umożliwiający włączanie i blokadę ekranu. Na dole znajdziemy mikrofon oraz głośnik. Po środku natomiast znajduje się gniazdo mikro USB. Na lewej krawędzi znajdziemy szufladkę umożliwiającą włożenie dwóch kart nano SIM bądź też karty micro SD, o której wcześniej wspominałem, oraz mamy jeden przycisk, który możemy sobie dowolnie zaprogramować do otwierania konkretnych aplikacji bądź też jako skrót do pewnych funkcjonalności tego urządzenia. Na górze znajdziemy mikrofon dodatkowy do kamery, znajdziemy również gniazdo słuchawkowe oraz diodę infrared, dzięki czemu tym telefonem możemy sterować również przy obsłudze telewizorów czy też innych urządzeń. Z tyłu natomiast znajdziemy aparat. Poniżej od aparatu znajdziemy czytnik linii papilarnych, logo Honor oraz diodę z dwiema barwami, barwą ciepłą i barwą zimną. Więcej będzie w recenzji, na którą Was serdecznie zapraszam. Natomiast w tym unboxingu to wszystko. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do następnego razu. Cześć!